Ostatniego dnia obiecałeś sobie, że się zmienisz. Każdego wieczoru stajesz przed lustrem i mówisz sobie, że w końcu kończysz z tymi wszystkimi złymi nawykami i że jutro obudzisz się jako ktoś kompletnie nowy. Czy znów powtórzysz samo kłamstwo? Albo powstaniesz i zdobędziesz to, czego chcesz. Bo jeśli chcesz mieć coś, czego nie ma nikt, to musisz zrobić coś, czego nie robi nikt. To czas na to, żeby zrobić zmianę i stać się kompletnie nową wersją siebie. Pozwól mi, że pokażę ci, jak to zrobić. Już wiele razy próbowałeś pokonać swoje złe nawyki. Próbowałeś to wszystko rzucić raz na zawsze, przestać grać w gry, przestać jeść śmieciowe jedzenie i wszystko inne. Dało ci się wytrzymać jeden, może 2 dni, a później do tego wróciłeś i znów czułeś się tak jak zawsze. A gdy tego dnia, po całym dniu grania w gry i robienia tych wszystkich złych nawyków, kładziesz się do swojego łóżka, to nienawidzisz samego siebie, bo wiesz, że zmarnowałeś kolejny dzień swojego życia, kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. On wziął trochę inną ścieżkę do tego problemu. Próbował to wszystko rzucić raz na zawsze, ale zauważył, że to po prostu nie działa. Postanowił więc zastąpić to z czymś innym. Zamiast grać w gry, postanowił ćwiczyć i traktować ćwiczenie jako gra wideo, tylko że w prawdziwym życiu. Kiedykolwiek czuje to pożądanie, żeby pograć w gry, to zaczyna ćwiczyć i robić te wszystkie dobre nawyki. A kiedy patrzysz na jego Instagrama, to widzisz dokładnie wszystko, czego zawsze chciałeś w swoim życiu. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Siłownia to tak właściwie jest gra wideo w prawdziwym życiu, tylko że główną postacią nie jest tam jakiś ninja albo ktokolwiek inny, tylko jesteś nią ty. I co chcemy zrobić, to chcemy zastąpić granie w gry z chodzeniem na siłownię, a będzie to, można powiedzieć, proste, no bo siłownia jest taką właśnie grą wideo, tylko że w prawdziwym życiu. A żeby tego dokonać, no to najpierw musimy sprawić, żeby to było dla nas faktycznie przyjemne i fajne. No ale teraz pewnie zapytasz, jak mogę to zrobić? No jest to bardzo proste, mianowicie musisz po prostu traktować siłownię jako grę wideo. I pomyśl o tym tak, nie grasz w gry wideo, żeby coś otrzymać, nie? Nie grasz po to, żeby otrzymać jakąś super nagrodę czy coś. Grasz w gry tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu są przyjemne i fajne. Więc dlaczego nie zaadoptować tego samego mindsetu do chodzenia na siłownię, żeby po prostu czerpać z tego przyjemność, a nie dostawać rezultaty? No bo w gry grasz kompletnie bez planu, bez planu treningowego czy czego innego i po prostu grasz sobie tak o. Więc dlaczego nie zrobić tego samego na siłowni? No i właśnie musisz traktować siłownię jako grę wideo, w której podnosisz swój poziom. Ale na początku, gdy będziesz próbował zamienić gry wideo z siłownią, to może wydawać się to trochę nudne i po prostu trudne, żeby iść na tą siłownię. No więc jak możemy sprawić, żeby siłownia była dla nas o wiele, wiele przyjemniejsza? A zrobimy to poprzez sztuczne dodawanie stymulacji. Więc powiedzmy, że granie w gry ma stymulację na poziomie 90 punktów, nie? A ćwiczenie ma stymulację na poziomie 50. Więc co możesz zrobić, żeby faktycznie sprawić, żeby jeszcze bardziej się zestymulować, to na przykład puścić sobie muzykę, co dodać powiedzmy 15 punktów stymulacji i teraz zamiast 50 masz już 65. I do tego jeszcze powiedzmy, że pójdziesz ze swoimi znajomymi na siłownię i na przykład będziecie po prostu krzyczeć na tej siłowni, będziecie się bawić, nie wiem, będziecie tańczyć czy coś takiego I to doda ci powiedzmy 20 punktów stymulacji. Teraz masz do porównania 85 do 90 punktów stymulacji, co nie jest tak wielką różnicą, przez co jesteś w stanie to zastąpić z ćwiczeniem. I twój mózg nie będzie już chciał grać w gry z tego powodu, że już masz wystarczająco stymulacji i twój mózg nie potrzebuje jej więcej. Jeszcze jedną rzeczą, którą możesz zacząć robić, to możesz zacząć śledzić swój postęp i wbijać, tak można powiedzieć, wyższy level na siłowni. W grach wideo tak właściwie postępem jest tylko i wyłącznie poziom. W sensie wiadomo, w niektórych grach jest to ile obrażeń bijesz i tak dalej, ale chodzi o to, że głównie jest to po prostu poziom twojej postaci. I o co chodzi, to chcesz mieć jak najwyższy poziom na tej postaci, nie? No i tak samo będziemy robić to na siłowni. Chcemy wbić jak najwyższy poziom na siłowni. I najlepsze jest to, że te poziomy się nigdy nie kończą. Więc żeby śledzić swój postęp, możesz użyć aplikacji takiej jak Strong albo czegoś innego, albo możesz po prostu wziąć zeszyt i po prostu zapisywać tam to, jakie ćwiczenia robisz. Więc chcemy brać tą wagę, którą robiliśmy dane ćwiczenie, czyli powiedzmy, że robiliś na przykład biceps z hantlami 10-kilowymi. Bierzesz to, że robiłeś 10 kilo i powiedzmy, że zrobiłeś 20 powtórzeń. Więc co to znaczy, to to, że w tej serii podniosłeś 200 kilo, nie? Tak ogólnie. I o co chodzi, to za każde 1000 kilo, które podnieśliśmy, to nasz poziom zwiększa się o 1. Chodzi o to, że na przykład pierwszy poziom to jest 1000, drugi poziom to jest 2000, trzeci poziom to jest 3000, czwarty to jest 4 i tak cały czas w górę. Ale chodzi o to, że za każdym razem, gdy wbijesz następny poziom, to twój exp się resetuje do zera. Czyli na przykład wbijesz poziom pierwszy, czyli podniesiesz swoje pierwsze 1000 kilo, to nie zaczynasz tego 1000 kilo, tylko musisz podnieść znowu 2000 kilo, żeby wbić poziom drugi. I później 3000 kilo, żeby wbić poziom trzeci, później 4, żeby czwarty i tak cały czas w górę, przez co to się nigdy nie kończy. Ale jeśli na przykład robisz ćwiczenia z wagą ciała, jak na przykład pompki czy podciągnięcia, to możesz po prostu sprawdzić na internecie, ile wagi ciała używa się podczas pompek, czy podczas podciągnięć, czy podczas przysiadów, czy czegokolwiek i po prostu pomnożyć swoją wagę ciała przez to, ile procent wagi ciała się używa i wyjdzie ci to, ile wagi użyłeś, przez co możesz to później pomnożyć przez powtórzenia i wyjdzie ci to, ile wagi podniosłeś podczas danej serii. Ale teraz pewnie padnie pytanie, jak możemy zastąpić granie w gry z ćwiczeniem? A do tego najpierw musimy być. Więc nasz stan bycia reprezentuje to, jak się czujemy, o czym myślimy i tak właściwie jak się zachowujemy. Jeśli chcemy zmienić nasze życie, no to najpierw musimy zmienić naszą energię. A żeby zmienić naszą energię, to musimy tylko i wyłącznie zmienić nasz stan bycia. I naszym stanem bycia nazywamy to, o czym myślimy i jak się czujemy. Jeśli zmienimy to, o czym myślimy, to zmienimy też to, jak się czujemy. O co chodzi, to pewnie nieraz miałeś tak, że pomyślałeś o jakiejś myśli, która spowodowała jakiś strach albo taki niepokój w tobie i co się stało, to przez ten niepokój stworzyło się jeszcze więcej tych myśli, przez co czułeś się jeszcze bardziej niespokojny. I o co chodzi, to musimy tylko i wyłącznie zacząć myśleć jak jakaś osoba, żeby poczuć się jak jakaś osoba, później to znowu wejdzie na myśl, później... No ale teraz jak możemy faktycznie tego użyć, żeby pokonać nasze uzależnienie od gier wideo i zastąpić to z chodzeniem na siłownię? No jest to bardzo proste. Musimy po prostu myśleć i czuć się jako osoba, która już nie gra w gry. I teraz na kartce zapisz to, jakie myśli, uczucia przekonania aktualnie masz, które sprawiają, że dalej grasz w gry. Myśli to, jaki scenariusz gra się w twojej głowie, czyli na przykład, że grasz sobie w Lola albo grasz, nie wiem, tam w Nostale czy cokolwiek. Uczucia to wiadomo to, co czujesz, a przekonania to takie twierdzenia postrzeganej prawdy, czyli na przykład to, że wierzysz, że jesteś kimś, kto gra w gry wideo, nie? To jest przekonanie. Albo na przykład wierzysz, że granie w gry jest na przykład przyjemne. I teraz, gdy już to zapisałeś, to teraz chcę, żebyś zapisał to, jakich myśli, uczuć i przekonań chcesz w swoim życiu. Czego chcesz? Kim chcesz się stać? I teraz kiedykolwiek zaczniesz zauważać, że czujesz się jak ta stara wersja siebie, zaczynasz myśleć jak ona, albo po prostu powracasz do tych starych przekonań, to skontruj to tym, żeby wejść w ten stan bycia tej nowej wersji ciebie. Czyli jeśli zauważysz, że znowu w twojej głowie gra się ten scenariusz, że pograsz sobie w Lola czy coś, to wyobraź sobie to, że już nie jesteś tą osobą i zamiast tego pójdziesz poćwiczyć i poczuj tą emocję, która jest z tym związana. Przez co wejdziesz w ten stan bycia i te pozytywne myśli zaczną się tworzyć same. Ale skoro teraz już jesteśmy w tym stanie bycia, w którym powinniśmy być, to teraz przyszedł czas na coś jeszcze ważniejszego, czyli nasze działania. Jeśli faktycznie chcesz zastąpić granie w gry z ćwiczeniem, czy po prostu chodzeniem na siłownię, to musisz zrozumieć na początku, jak faktycznie działa uzależnienie. Więc nasz mózg tak właściwie nie szuka samej tej rzeczy, od której jest uzależniony. Nie szuka tego papierosa, czy nie szuka tych gier wideo, tylko szuka tej stymulacji, którą mu to daje. I czy kiedykolwiek słyszałeś o tym, że ludzie, którzy przestają palić, zaczynają jeść o wiele więcej jakiegoś śmieciowego jedzenia, jakiejś czekolady, czy czegokolwiek innego? No, dzieje się tak z tego powodu, że odebrali swojemu mózgowi tą stymulację, którą wcześniej mu dawali i co się przez to stało, to ich mózg musiał dostać tą stymulację w jakiś inny sposób. A skoro nie mogli palić, no to musieli to dostać poprzez śmieciowe jedzenie. I znaczy to tyle, że najpierw musimy coś dać, żeby coś odebrać. Ale teraz jak faktycznie możemy zastąpić granie w gry z chodzeniem na siłownię? Musimy na początku być w odpowiednim stanie bycia, a potem musimy działać, jakbyśmy już byli tą naszą wersją nas. Więc co musimy robić, to musimy zastępować to pożądanie, żeby grać w gry z ćwiczeniem. Czyli kiedykolwiek dostaniesz to pożądanie, żeby pograć w gry, to idź poćwiczyć. Zacznij robić pompki, zacznij robić podciągnięcia, przysiady, brzuszki, cokolwiek. Bo tak jak mówiłem wcześniej, nasz mózg nie szuka tego samego uzależnienia, tylko szuka tej stymulacji, którą mu to daje. Ale teraz, skoro już pokryliśmy nasz stan bycia i nasze zachowanie, to teraz przyszedł czas na coś jeszcze bardzo ważnego, czyli nasze myśli. Gdy byłeś jeszcze młody i uczyłeś się jeździć na rowerze. I pamiętasz pewnie, że na początku bałeś się jeździć, bałeś się, że się przewrócisz, nie wiedziałeś po prostu, jak się hamuje, czy cokolwiek. I to było z tego powodu, że to było dla ciebie kompletnie obce i nasz mózg nie lubi się uczyć nowych rzeczy. I ten standardowy model zmiany mówi nam, żebyśmy najpierw myśleli, potem robili, a potem byli. Co to znaczy, to to, że na początku myślałeś o tym, jak się robi wszystko na rowerze, jak się jeździ na rowerze i musiałeś myśleć o wszystkim. Później jeździłeś na rowerze, czyli po prostu powtarzałeś to cały czas. I co się później stało, to dostałeś to takie przekonanie, że jesteś osobą, która potrafi jeździć na rowerze. Przez co teraz jest to takie automatyczne dla siebie. Już nigdy więcej nie myślisz o tym, czy z lewej strony jest przedni hamulec, czy z prawej jest tylni. Nie zastanawiasz się nad tym, nie? Tylko po prostu jeździsz na tym rowerze. Ale co jest fantastyczne w naszym umyśle, to to, że jesteśmy w stanie przejść z myślenia od razu do bycia, bez podejmowania żadnych działań. Mianowicie było kiedyś pewne badanie z dwoma grupami ludzi. I pierwsza grupa miała ćwiczyć swój palec każdego dnia, miała tego podnosić i po prostu ćwiczyć go każdego dnia. Druga grupa miała kompletnie unieruchomioną rękę, miała dosłownie jakiś tam bandaż czy coś i po prostu nie mogła ruszać tym palcem w ogóle. I zamiast tego, żeby ruszać nim normalnie, to ruszała nim w swojej głowie. I co się stało po 2 tygodniach robienia tego badania, to pierwsza grupa, która ćwiczyła ten palec normalnie, miała 30% większą siłę tego palca, nie? No i to jest dosyć takie normalne. A druga grupa, która ćwiczyła to w swojej głowie, miała zwiększenie o 23 czy 4%. No ale teraz pewnie zadasz sobie pytanie, jak to jest w ogóle możliwe, że jesteśmy w stanie przejść z myślenia do bycia. Jest to możliwe z tego powodu, że nasz mózg czy nasz umysł nie jest w stanie powiedzieć różnicy pomiędzy wydarzeniem, które jest prawdziwe, a które jest wyobrażone. Przez to możemy tworzyć doświadczenia jakiekolwiek chcemy w naszej głowie. Czyli powiedzmy, że chcesz nauczyć się jeździć na rowerze, więc na początku wyobrażasz sobie to, że jeździsz na rowerze, jesteś osobą, która potrafi jeździć na rowerze i czujesz się po prostu szczęśliwy, że jesteś w stanie jeździć na rowerze, czujesz się wdzięczny za swój rower i po prostu czujesz się fantastycznie, bo możesz faktycznie na nim jeździć. I co teraz zrobiliśmy, to zmieniliśmy swój stan bycia, przez co zmienia się też nasza energia, przez co zmienia się też nasze życie. I co się wtedy dzieje, to dostajemy to przekonanie, że jesteśmy osobą, która potrafi jeździć na rowerze i faktycznie jest w stanie robić to praktycznie automatycznie. I w ten sam sposób działa to z grami wideo. Musisz po prostu wierzyć, że jesteś osobą, która już nie gra w gry wideo, widzieć siebie jako ona każdego dnia i po prostu czuć się jak ona każdego dnia. A tak swoją drogą to, jeśli jesteś nastolatkiem, który potrzebuje pomocy z wyjściem z gier wideo, to możesz kliknąć pierwszy link na dole.